Scafell Lite, czyli butki antyprzecięciowe od Arborteca. Tak wyglądają, zresztą to akurat czerwony, ale występują w wielu, wielu różnych kolorach. Taki mają fajny system z roleczką tutaj przy sznurówkach dla łatwego sznurowania i tutaj już otwarte. Taki wygodny, dobrze otulający język i w ogóle one tutaj mają taki fajny system, który dobrze otula piętę i dobrze ją trzyma. Tak, także tak on wygląda z zewnątrz, a tak wygląda w środku. I tu już widzicie poszczególne warstwy. No tutaj właśnie ten zapiętek, który dobrze trzyma piętę. Tutaj wyściółka, która bardzo dobrze odprowadza wilgoć, żeby te stopy nam się nadmiernie nie pociły. Tutaj, jak widzicie, jest ten kewlarowy element, tkanina kewlarowa antyprzecięciowa na wierzchu. I tutaj ta warstwa w podeszwie to jest warstwa antyprzebiciowa, tak? Także jak na coś nastąpimy, na gwoździa, cokolwiek, no to nie ma szans, to się nie przebije. I tutaj też ta warstwa, która służy za usztywnienie całego buta, podeszwa z Vibramu. I tutaj, jak widzicie, dla ochrony stalowy nosek. Także tak wyglądają te butki, bardzo fajne, bardzo wygodne buty do pracy na drzewach. A tak wyglądają spodnie Arborteca Brieflexy. Same spodnie bardzo fajne, elastyczne, tutaj tkanina z elastanem i ripstopem. Tutaj taka grubsza, mocna, szorstka tkanina. No tutaj widzicie spodnie, po których już przejechała pilarka i tak to wygląda. Wyciągają się te włókna i blokują łańcuch piły.